Maju, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Będziesz jadła? Miśko moja. Perełeczko. Będę jadła?
Przerwy spokojnie.
Tak.
Nasza gwiazda.
Królowa jest tylko jedna, bo nie? Tak? No.
Młodego znajdziemy jakiegoś?
Do taty niech idzie młody. Wybijemy mu bzdury z głowy. Tak.
Daj tu rączkę.
<laughs> Oj.
Drodzy rodzice, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka?
Maja Monika.
Maja. Żeby łatwiej było zapamiętać. O co prosicie Kościół Boży dla Mai i dla Mai?
O chrzest.
O chrzest. Drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku?
Jesteśmy świadomi.
A teraz zwrócę się do rodziców chrzestnych, a wy, drodzy rodzice chrzestni, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tego dziecka w wypełnianiu tego obowiązku?
Jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi.
Drogie dzieci, wspólnota chrześcijańska przyjmuje was z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczę was znakiem krzyża. Po mnie, wy, rodzice i chrzestni, naznaczycie wasze dziecko znakiem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela.
Szukajcie Pana, gdy pozwala się znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko.
Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a ten się nad nim zmiłuje. Do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczeniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi.
Zazdrość to taki trochę, powiedzielibyśmy, polski grzech. Nie umiemy się cieszyć szczęściem innych. Może to dlatego, że niemal każda rodzina doświadczyła kiedyś jakiegoś niedostatku. Może to dlatego, a może jakaś niezrozumiała pycha. Podłożem zazdrości jest stawianie siebie w centrum. Niezdolność pragnienia dobra dla innych. Niezdolność miłowania. Czy nie smucę się, kiedy widzę moich najbliższych, kolegów, znajomych, bardziej uzdolnionych, uzdolnionych bardziej ode mnie, bogatszych, lepiej ubranych, czy w innych dziedzinach chociażby lepiej wysportowanych? Czy pamiętam o tym, że Bóg także mnie nie poskąpił swoich darów, swoich talentów, które mam ciągle rozwijać z pomocą Jego łaski? Współczesnych ludzi niestety bardzo pobudza zazdrość i zachęca do niej, przedstawiając chore ambicje jako zdrowe współzawodnictwo. Jak więc odróżnić te zdrowe ambicje, pozytywną motywację, pracowitość od zazdrości? Nie będzie to trudne dla tych, którzy choć trochę siebie znają, którzy swoje sumienie, swoje serce formują, chociażby w sakramencie pojednania, kiedy spowiadają się ze swoich grzechów, słabości, zaniedbań. Jeśli motywem naszych działań jest chęć dorównania komuś, pokonania go, zdobycia więcej, mimo że to tak naprawdę wcale mi tego nie potrzeba, to jest już to chora zazdrość. Ale jeśli realizujemy swoje pomysły, plany, marzenia, jeśli nasze działania są zgodne z naszym systemem wartości, jeśli opieramy je na Ewangelii, nie grozi nam choroba zazdrości. Po prostu szkoda nam będzie na to siły i czasu.
Kochani, dobrze jest zakosztować, jak piękna jest bezinteresowna miłość. Tego wszystkim wam i sobie życzę, oby Pan dał nam łaskę doświadczenia radości, radości prawdziwych chrześcijan, którzy nie zazdroszczą, którzy są wolni i potrafią cieszyć się ze szczęścia innych. Amen.
Prośmy, aby te dzieci przez Chrzest Święty otrzymały godność dzieci Bożych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy, aby wszczepione jak latorośle w Chrystusa, prawdziwy krzew winny, przez swoją wiarę stały się Jego doskonałymi uczniami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy, aby zachowując nakazy Chrystusa, wytrwały na zawsze w Jego miłości i odważnie głosiły Jego Ewangelię. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy, aby rodzice i chrzestni nauczyli te dzieci Bożej wiedzy i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący, wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś te dzieci uwolnił od grzechu pierworodnego i uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Niech was broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Módlmy się, aby Bóg Wszechmogący obdarzył te dzieci nowym życiem z wody i z Ducha Świętego. Przez tajemnicę tej poświęconej wody racz udzielić duchowego odrodzenia Twoim służebnicom, które w wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymały życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez was dzieci przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzymają nowe życie z wody i Ducha Świętego. Starajcie się wychować je w wierze tak, aby zachować w nich to Boże życie od skażenia grzechem i um- umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeżeli więc, kierując się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechu i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasze dzieci otrzymują chrzest. Pytam rodziców i rodziców chrzestnych. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół Powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. Amen. Czy chcecie, aby Maja otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Maju, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Drogie dzieci, stałyście się nowym stworzeniem i przyoblekłyście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają wam zachować godność dziecka Bożego nieskalaną aż po życie wieczne. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem ze wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Dobra, dawaj, bo jedziemy na salę. Ale nie ma tego. A zaraz będzie taśma.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes.